Ale ładną koleżankę masz, cześć Franek.
Siemano.
Ej Meduza, mam dla ciebie wyzwanie.
Jakie?
Albo bierzesz ode mnie 128 zł, albo podwajam i kolejnej osobie daję 256.
Kolejnej osobie dajesz 256.
Ja pierdolę, no weź to ktoś ode mnie, kurwa.
Mnie zapytaj, mnie zapytaj. 256? Kurwa, biorę.
<laughs> Fretari!
Ale się wjebałem w maliny.
Kolejnej osobie dajesz 256, mordeczko.
No. Ale kurwa,
Jak tam u ciebie, zdróweczko?
Dobrze.
Pozdrawiam wszystkich widzów. No i co?
Jak tam u ciebie, zdróweczko?
U mnie?
Ale teraz wracasz, wracasz, widziałem wyniki dobre masz.
Nie wiem, nie sprawdzam. Robię sobie po prostu kontencik i co będzie, to będzie.
I co dzisiaj robisz ciekawego?
Siłkę. Idziemy dupkę robić, nie? No.
No dobra, dobra.
Idziemy robić dupkę, będę dzisiaj dbał o swoje pośladki, żeby całe ciało było full.
Hip traściki będziecie robić?
Słucham?
Hip traściki?
Ja się nie znam, nie wiem, jakby.
No hip trasy to jest takie coś, tylko na ziemi leżysz.
Takie o?
Tak, ale to serio, to na dupę i to spinasz dupę na końcu.
Dobra, zrobimy to czy nie?
Przepraszam, córka chciała z wami zdjęcie sobie zrobić, czy nie
Zapraszamy córeczkę, jasne, nie ma problemu.
Razem czy... Wow! Cześć.
Z tymi plecakami.
<laughs> Właśnie.
Sekundka, tylko że Ema, weź tutaj.
Ema!
Ej, z tymi plecakami, z kamerkami chodzimy, jak to wygląda. Przed chwilą dziewczyna jakaś robiła sobie ze mną zdjęcie, walnęła głową z całej siły o to.
Tak?
Tragedia.
Tak?
Dobra, dzięki wielkie. Dobra, na razie, ja lecę dalej. Trzymaj się, stary.
Leci, dobra, 256 zł kolejnej osobie.
256 osób kolejny.
Tak, siemano.
<laughs> Dwóch zjebów z kamerkami.